Witajcie kochani. W ramach Innowacyjnego Farmera dwa tysiące dwudziestego trzeciego odwiedzamy kolejne gospodarstwo. Dziś znajdujemy się w sercu Wielkopolski w powiecie leszczyńskim. Gościmy w gospodarstwie pana Bogusława Prałata, hodowcy trzody chlewnej. Zapraszamy do zapoznania się z innowacjami, które hodowca zastosował w swoim gospodarstwie.
Prałat Bogusław, Nowa Wieś, gmina Rydzyna, województwo wielkopolskie. E, gospodaruję na niecałych stu hektarach e, ziemi ornej. E, prowadzimy hodowlę zarodową w cyklu zamkniętym, e, niecałe trzysta loch, e, genetyki Topigs Norsvin. No i no, naj, można powiedzieć, ciekawszymi rzeczami w tej produkcji to jest to, że mamy bardzo nowoczesne budynki, systemy chłodzenia, systemy namaczania. Wszystko jest połączone ze sterowaniem z komórką. Mamy system do karmienia loszek, można powiedzieć, restrykcyjny, czyli na długich korytach loszki są restrykcyjnie karmione. Posiadamy też biogazownię, mikrobiogazownię w naszym gospodarstwie, dzięki czemu nie stosujemy, bardzo mało stosujemy sztucznych nawozów, więc staramy się, żeby ten cykl produkcji był zamknięty. Staramy się praktycznie nie używać antybiotyków, mamy bardzo wysoki status zdrowia, szczepimy tylko szczepionkami lochy na najpotrzebniejsze rzeczy. Przede wszystkim bioasekuracja, czystość, dobra obsługa, no i dobre warunki dla zwierząt na pewno procentują tym, że unikamy tych antybiotyków. Praktycznie są gru-, większość grup jest w ogóle nigdy niczym nie, ani nie szczepiona, ani nie podajemy żadnych leków.
Warto powiedzieć, że jako jedyni z mediów mieliśmy przyjemność gościć w obiekcie państwa Prałatów. Nic dziwnego, ze względu na produkcję materiału zarodowego ferma znajduje się na najwyższym poziomie zabezpieczenia biologicznego. Znajduje się tu znacznie więcej niż standardowa mata czy śluza bioasekuracyjna. Przede wszystkim zacząć należy od samej konstrukcji i usytuowania obiektu. Jest on zbudowany tak, by do zera wyeliminować konieczność wjazdu środków transportu na teren fermy. Pojazdy dostarczające pasze i odbierające zwierzęta oraz padlinę i gnojowice korzystają z ramp umiejscowionych już poza terenem obiektu. Cykl zamknięty, przede wszystkim zaś produkcja loszek we własnym zakresie, znacząco zmniejsza ryzyko zawleczenia choroby wraz ze zwierzętami. Nie można tu zapominać też o standardowych procedurach takich jak prysznic i zmiana odzieży przez pracowników, a także zakaz wnoszenia żywności na teren fermy.
Wszystko po to, by wyeliminować ryzyko wszelkich chorób świń, w tym A S F. Pamiętajmy bowiem, że ferma znajduje się w regionie mocno doświadczonym przez pomór. Dzięki wysokim standardom bioasekuracji przez dłuższy czas udawało się utrzymać najwyższy status zdrowotny zwierząt. Warto dodać, że Bogusław Prałat jest bardzo aktywny społecznie. Jest prezesem grupy producenckiej, aktywnie udziela się na targach i konferencjach, przede wszystkim zaś jest prezesem Polskiego Związku Niezależnych Producentów Świń, którego celem jest obrona interesów rolników. Jako ciekawostkę warto dodać, że rolnik w ramach hobby zajmuje się produkowaniem konstrukcji drewnianych oraz pszczelarstwem. Jak widzicie, innowacji w tym gospodarstwie nie brakuje. Myślę, że wielu hodowców nie tylko z Polski, ale także z całej Europy czy ze świata może brać przykład z tego gospodarstwa. Jesteśmy ciekawi, ciekawi Waszych opinii, dzielcie się nimi w komentarzach, a my zapraszamy do śledzenia kolejnych relacji z kolejnych konkursowych gospodarstw. Do zobaczenia.